Adoniram i Ann Judson. Część pierwsza. Pierwsi zagraniczni misjonarze Ameryki. Adoniram Judson i Ann pobrali się 5 lutego 1812 roku w Bradford w stanie Massachusetts. 2 tygodnie później wsiedli na statek do Indii i wyjechali na misję. Brytyjskie Przedsiębiorstwo Wschodnich Indii nie życzyło sobie, by jacyś misjonarze przeszkadzali im w robieniu interesów i zmusiło Judsonów do opuszczenia krajów. Dokąd mieli iść? Bóg powołał ich do głoszenia Ewangelii ludziom, którzy nigdy nie mieli możliwości usłyszenia dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie. Krokiem wiary było wsiadanie na statek płynący do Birmy. Kraju wrogiego wobec obcych przybyszy, rządzonego przez króla, który miał moc decydowania, kto będzie żył, a kto umrze. W Birmie łamaniem prawa było oddawanie czci Bogu innemu niż Budda. Gdy Ann i Adoniram dotarli do miasta Rangoon, wiedzieli już, że jest to miejsce, do którego powołał ich Bóg. Pierwszym zadaniem było nauczenie się trudnego języka. Krok po kroku Adoniram opracowywał angielsko-birmański słownik i tłumaczył Pismo Święte. Po 6 latach ochrzcił pierwszego nawróconego na chrześcijaństwo mieszkańca Birmy. Gdy maleńki kościół w Rangonie urósł do 18 osób, Judsonowie wyruszyli w podróż, aby rozpocząć pracę misyjną w królewskim mieście Awa. W 1824 roku wybuchła wojna między Anglią i Birmą. Mieszkańcy Birmy zaczęli podejrzewać o szpiegostwo wszystkich mieszkańców pochodzących z innych krajów. Adoniram został wtrącony do więzienia. Po 1,5 roku tortur i prześladowań został wypuszczony i zmuszony do tłumaczenia traktatu pokojowego między Birmą a Anglią. Do tego czasu stres i tropikalne gorączki zniszczyły zdrowie Ann. Zmarła 2 lata później. Dwuletnia Marie, ich córeczka, zmarła 6 miesięcy później. Wcześniej stracili inne dziecko. Adoniram przez kilka lat zmagał się z bólem, smutkiem i wątpliwościami, ale zdołał dokończyć tłumaczenie Pisma Świętego. Zmarł w 1850 roku w wieku 62 lat.